No ale słuchajcie, to jest ciekawe. To jest bardzo krótka informacja, nie, nie chciałem całego tego tłumaczyć, no ale we wstępie jest napisane. To jest informacja sprzed czterdziestu dwóch minut, gdy to piszę. Ukraiński myśliwiec F szesnaście został podobno zestrzelony przez ukraiński system obrony powietrznej, zabijając pilota Aleksieja Mesa. Wall Street Journal sugeruje, że rolę mógł odegrać brak, brak czegoś o nazwie Link szesnaście, Link szesnaście, dostarczonej przez U S A technologii rozróżniania przyjaznych i wrogich jednostek. Posłuchajcie, administracja Bidena wstrzymała Link szesnaście, ograniczając koordynację między ukraińskimi siłami powietrznymi a systemami obrony Patriot. Katastrofa budzi obawy co do zdolności operacyjnych Ukrainy i jej zależności od zachodniej technologii. Czyli widzicie, na, na, na naciśnięcie guzika Amerykanie mogą zrobić, że Patrioty, które dostarczyły, strzelają do samolotów, które dostarczyły. Pisaliście pod ostatnim filmem w komentarzach, że mogą, że jak będziemy kupować broń od, od Amerykanów, to nam będą mogli na, na guzik wyłączyć, nie? Albo że nie będziemy mogli strzelać do tego i do tego. No i patrzcie, jak to ten, jak to zrobili.